Cześć! W dzisiejszym odcinku serii Z życia fotografów przyrody opowiemy Wam o fotografowaniu dzikich gęsi. Na przestrzeni lat wielokrotnie robiliśmy zdjęcia tym pięknym ptakom, ale zawsze było to przy jakiejś okazji, podczas wyprawy w jakiś region, na przykład nad Biebrze. Nigdy jednak nie poświęciliśmy im zbyt wiele uwagi, choć zawsze spotkanie z tymi tajemniczymi ptakami było dla nas olbrzymim przeżyciem. Za naszych studenckich czasów sfotografowanie dzikiej gęsi, na przykład gęgawy, było wielkim wydarzeniem, ponieważ były one niemal symbolem dzikości i nieufności wobec człowieka. Z czasem jednak, szczególnie w krajach zachodniej i północnej Europy, dzikie gęsi różnych gatunków zaczęły się synantropizować i urbanizować. Przestały z tak wielkiej odległości uciekać przed człowiekiem, ba, zamieszkały nawet w wielkich miastach, pasąc się na trawnikach. Polskie gęgawy nie są aż tak chętne do zmian, ale ornitolodzy zauważają już pewien stopień synantropizacji u tego gatunku. My także jesteśmy naocznymi świadkami tego procesu. Na jednej z przystani jachtowych bywamy często od 20 lat, ale dopiero 2 lata temu po raz pierwszy widzieliśmy gęgawy pływające daleko na jeziorku, tuż przy samych trzcinach. Było to wczesną wiosną, a kiedy tylko sezon żeglarski się rozwinął, gęsi zniknęły. Pojawiły się ponownie zeszłej wiosny i to już blisko jachtów. Był to pierwszy rok pandemii, więc z powodu obostrzeń na przystani panował mniejszy ruch niż zwykle. Kiedy tam dotarliśmy, natychmiast rozłożyliśmy swój ponton czatownię, żeby fotografować gęsi z poziomu wody. O tej czatowni zrobiliśmy kiedyś osobny film. Zapraszamy do obejrzenia. Przycumowaliśmy ponton za jachtami i wzięliśmy się do pracy. Z czasem coraz więcej żeglarzy zaczęło odwiedzać marinę, a gęsi stawały się coraz bardziej nieufne. I na lądzie udawało się je zaskoczyć tylko wczesnym rankiem. Później powoli odpływały i chowały się w trzcinach prawie na cały dzień.
W pobliżu mariny pojawiały się dopiero późnym popołudniem. Na tym jeziorku od lat gniazduje para łabędzi. Samiec Wojtek, który z traczami, kaczkami, perkozami żyje za pan brat. Przeganiał gęsi bez pardonu, a nawet podtapiał, jeżeli udało mu się którąś dopaść. Gęgawy podpływały do przystani także podczas deszczu. Jakby doskonale wiedziały, że ludzie się przed nim chowają i będzie bezpiecznie. Czasami ulewa była tak silna, że krople deszczu odbijające się od powierzchni wody całkowicie zalewały nam przednią soczewkę obiektywu. I niektóre zdjęcia wyglądały jak robione przez zmiękczający filtr. Kiedy gąski podrosły, gęgawy opuściły nasze okolice. Czy kiedyś wrócą? Tuż przed opublikowaniem tego filmu zadzwoniłem na przystań i dowiedziałem się, że w tym roku gęsi były tylko przez chwilę i zniknęły. Jak widać, synantropizacja dla gęgaw nie jest sprawą prostą. Dla nas, jako fotografów przyrody, jest to kolejny dowód na to, że każdą sytuację trzeba wykorzystać, bo w następnym sezonie może się już nie powtórzyć.